Dowiedziałem się, że po prostu w momencie, jak byłem w Panamie, jednak dotknęła mnie bardzo przykra sytuacja i zostałem oszukany.
Cześć, dziś moimi gośćmi na kanale są Marek i Natalia. Porozmawiamy sobie trochę o tym, co się działo w hotelu, a także o życiu po nim. Przed rozpoczęciem materiału proszę o zostawienie łapki w górę, komentarza i oczywiście subskrypcji, a więcej materiałów ekstra znajdziecie oczywiście w kartach na górze. Kochani, jak czujecie się w tej rzeczywistości pohotelowej? Czy ciężko było się przyzwyczaić do takiego, wiecie, porannego wstawania i do normalnego życia?
No, pierwsze dni na pewno były ciężkie. Dobrze, że miałam jeszcze tydzień wolnego, zanim wróciłam do pracy.
No i ja ogólnie do tej pory jeszcze się przestawiam. Ogólnie myślę, że do momentu, jak emisja programu jest w telewizji, to raczej te wszystkie emocje i nasze odczucia będą do nas wracały, więc cały czas też mamy na grupie rozmowy odnośnie programu, różne spotkania i myślę, że cała grupa przeżywa jeszcze program.
Mhm. A po powrocie do rzeczywistości ciężko było właśnie wrócić do takiej pracy codziennej?
Tak, na początku te pierwsze 2 dni to ludzie chyba mieli mnie dosyć, bo jednak cały czas o tym mówiłam. Ale jednak nie miałam ani telefonu przy sobie, ani kalendarza czasu i po prostu zaczęłam rozmawiać z wszystkimi i zapominać o tym, co się działo na co dzień w rzeczywistości, w pracy. I jakoś tak już później z dnia na dzień nie poruszyłam tych tematów.
Mhm. Marek, ty nie masz problemu z pracą, bo sam siebie określasz jako bezrobotny.
Nie o to chodzi, wiesz co, jak ja wróciłem do programu, to dowiedziałem się, że po prostu w momencie, jak byłem w Panamie, jednak dotknęła mnie bardzo przykra sytuacja i zostałem oszukany. No myślę, że do tej pory dochodzę do siebie, jeżeli chodzi o tą całą sytuację.
Sprawa cały czas jest w toku?
Sprawa cały czas jest w toku, tak. Praktycznie co 2-3 dni, jak chodziłem na wywiady, pytałem się, czy ewentualnie mogę skorzystać z telefonu, żeby zapytać się, o co chodzi.
Natalia, ty nie spędziłaś w programie za dużo czasu. Jak myślisz, czy odrzucenie Grzesia, bo on na początku bardzo chciał stworzyć z tobą jakąś relację, chociaż później dowiedzieliśmy się, że nie do końca szczerą, myślisz, że odrzucenie go to był gwóźdź do trumny, że z nim mogłoby być lepiej?
Z Grzesiem i tak tam nie wiązałam jakiejś większej przyszłości w tym programie. Bardziej skupiałam się na relacjach, które były słabsze w tym programie.
On nie miał praktycznie żadnej.
Tak, ale on i tak miał z tyłu głowy poprzednią uczestniczkę.
Mhm. A myślałaś, że ona wróci i wtedy ci go zabierze?
Miałam to z tyłu głowy. No u nas to by za daleko to nie doszłoby do niczego.
Nie myślałaś, żeby zagrać i wykorzystać go na chwilę, a potem zmienić tę parę na kogoś, komu mogłabyś zaufać?
Znaczy ja tam nie przyszłam stricte grać. Ja nawet od początku mówiłam, że przyszłam budować jakieś relacje.
A jak tak teraz oglądasz program już po czasie i znasz też wszystkich uczestników, to jak ty byłaś w programie, to nie miałaś szansy mieć kontaktu z każdym.
Bierzemy wszystkich uczestników, którzy byli i kto z nich ci się podoba i z kim myślisz, że mogłabyś stworzyć jakąś relację.
No nie wiem, no, znaczy ja bym mogła trzy osoby wymienić.
Mhm.
To by był Mikołaj, Marek i Adam.
Marek, jak ty się <laughs> na to zapatrujesz? Czy mógłbyś stworzyć jakąś mocną parę z Natalią?
Nie wiem, czy bym mógł. No, myślę, że tak, moglibyśmy stworzyć parę. To nie ma problemu.
A od czego by to zależało? Czy potrafiłaby grać w tę grę tak, jak ty chciałeś?
<laughs> Nie, myślę, że to zależałoby od tego, co się dzieje też w hotelu, jakie są pary i w jakim momencie ona by weszła.
Mhm.
No w sumie na tym na razie zakończmy.
Bym zawsze szła za tobą, nie popełniała błędów.
Nie, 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 nie o to chodzi. Słuchaj, ogólnie to wy oglądając program naprawdę bardzo dużo nie widzicie. Bardzo dużo. Wy widzicie urywek 40-minutowy z 24 naszych godzin. My tam bardzo dużo tematów poruszaliśmy. Ja wiem, że większość osób mnie teraz obarcza, że ja na przykład gdzieś tam byłem katem Oli. Znaczy katem, może to jest zbyt duże słowo, ale że gdzieś tam ją że ją tam męczyłem.
Trochę ją tam męczyłeś.
A to też, to nie na tym polega, bo o, na przykład przypomnę w momencie, jak wygrałem z Moniką Miss i Mistera, tak?
Mhm.
Mieliśmy tam do dokonania, mieliśmy po prostu decyzję do wykonania i w liście nie mogliśmy sprosta komuś powiedzieć, o co chodzi, bo sami stanęlibyśmy na linczu, więc jeżeli ja albo Monika byśmy komuś o tym powiedzieli, to sami byśmy tam stanęli, ale idąc na wywiad, oni nam powiedzieli, że żeby nasz wybór był obiektywny, żebyśmy porozmawiali ze wszystkimi domownikami. I ja z Moniką chodziłem, rozmawiałem z każdym domownikiem, jeżeli chodzi o tą sytuację. Wiadomo, że zadawaliśmy mądrze pytania, żeby sami nie stanąć na tym linczu.
Mhm.
I na przykład w momencie, jak podeszłem do Oli, zapytałem się Oli, zadałem jej pytanie: Ola, słuchaj, no kto według ciebie ma taką parę, a nie inną w programie? Jak uważasz, bez kogo program w ogóle by się nie zmienił? I Ola mi powiedziała, że ona to nie chce w ogóle ze mną na takie tematy rozmawiać, ona to idzie do basenu. Jak byłem w parze z Olą, no to ja byłem obarczony tak samo każdym wyborem, każdą decyzją, i gdzie ja przypominam, że w hotelu miałem do dokonania 3 decyzje. Od razu jak wszedłem do hotelu, od razu jak wszedłem, musiałem wytypować jednego uczestnika. Przez to od razu w 10 minut po moim wejściu do programu widziałem, jak 5 osób płakało za nim. To było...
A dało ci się odczuć to jakoś, że mają do ciebie jakieś pretensje? Bo ja widziałem taki fragment, jak wszyscy płakali, żegnali Adama, ty sobie tam siedziałeś sam i no jakby nie uczestniczyłeś w tym, no bo...
Tak, bo nie wiedziałem, bo właśnie czułem się taki z boku. Nie wiedziałem w ogóle, jak zareagować, bo no, pierwszy raz spotkałem się z taką sytuacją i to było raz, gdzie odczułem od razu po wejściu, że ten program to nie jest takie po prostu bycie sobie, tylko to jest gra. Drugi dzień, w drugim dniu miałem wybrać, bo był rajski, miałem wybrać między Karmą a Magdą. Koniec końców wybrałem Magdę.
Kolejna uczestniczka, powiedzmy, że przeze mnie odpadła, tak? Miałem już dwóch uczestników i też takie rzeczy tam mi siedzą na głowie, prawda?
Ale to jest gra, takie są zasady, tak?
Tak, i właśnie chodzi o to, że...
Ale ludzie się tak przywiązują i później jest ciężko.
Mhm.
Dlatego chodzi o to, że trzeba rozumieć tę grę i trzeba wiedzieć, że też są do dokonania pewne wybory w tym programie. Wiadomo, że to jest reality show i myślę, że pobytu tam nie można przeleżeć na basenie i opalając się i myśląc, co będzie jutro.
Trzeba kminić.
Jak siedzieli wszyscy, przyjmijmy, że siedziałoby tutaj 10 osób, to poruszałem tematy. A co by było, jakby na przykład nowa dziewczyna dostała teraz list? Co robimy? Co się stanie? I
Czyli jak szukałeś
Tak, bo
ja...
wyjścia na każdą sytuację, nawet jeśli się jeszcze nie pojawiła.
Tak, ja starałem się poruszać te tematy i robiłem to na profilu ogólnym, po czym Olka w pewnym momencie w ogóle mówiła, że ja nie rozmawiam z nią na żaden temat, tylko na tematy hotelowe. No tylko szkoda, że to ja akurat miałem te decyzje do dokonania. I w momencie na przykład jak ja Oli się pytałem, jak uważasz, bez której osoby hotel w ogóle by się nie zmienił? Kto według ciebie jest graczem? A Ola mi powiedziała, że Marek, kurde,
Fajnie, jakbyś się mnie zapytał, jaki ja lubię kolor.
No ale po prostu może ona chciała bardziej stworzyć jakąś taką relację bazującą na tym poznaniu się i na uczuciach, więc gdybyście oboje skupili się na tym, żeby poznawać siebie, żeby sobie ufać, to też byłby dobry sposób do tego, żeby przejść dalej w grze.
tak, tak. Poczekaj, mogę cię przerwać? Gdybyśmy oboje mieli list.
Oczywiście. Okej.
Gdybyśmy oboje mieli list na przykład. Gdybyśmy oboje mieli decyzję, nie ma problemu. Myślę, że ja bym z Olą nie poruszał takich różnych tematów, które musiałem poruszać na siłę, bo niestety, ale to nie ona miała listy, ale to ja miałem listy. I tak samo masz decyzję do dokonania i masz 10 godzin na podjęcie tej decyzji. Z czego tak naprawdę nie wiesz, czy Klaudia przyjdzie za 8 godzin, za 7, w sumie za 11, a tu w międzyczasie ktoś ci przychodzi i chce z tobą porozmawiać o kolorkach. No ja ogólnie nie neguję Oli, ja miałem z Olą naprawdę bardzo dobry kontakt, tylko my po prostu z Olą nie zrozumieliśmy się na takiej stopie, że pobyt tam to nie są wakacje all inclusive, tylko to jest też gra.
Przejdźmy do Natalii, bo trochę <laughs> cię zaniedbaliśmy. <laughs> Ty z kim złapałaś na początku najlepszy vibe?
z tym człowiekiem.
Co was połączyło?
Nie wiem, myślę, że Marek był taki luźny i dużo rozmawiał ze mną.
Mhm.
Ja może powiem.
Wesoły, cały czas mnie rozbawiał.
Nie no, dajmy wypowiedzieć się Natalii.
Dobrze, możesz powiedzieć.
Ogólnie.
Dlaczego?
Dlatego, że ja też byłem dochodzącym uczestnikiem i jak w momencie, jak weszła Natalia do programu, zrobiłem to samo. Powiedziałem, weź się nie przejmuj, nie martw się, mów wszystkim, co ci leży na sercu. W ogóle niczego nie ukrywaj. Jeżeli masz jakieś pytanie, zadawaj każdemu pytanie.
A jak wygląda wasza relacja teraz? Czy na przykład rozmawiacie, tak często się spotykacie, piszecie sobie? Może powiedz nam, Natalia.
No mamy taką grupę na Instagramie, często piszemy. W ogóle ostatnio byliśmy na urodzinach u Mikiego.
Ale tak prywatnie we dwójkę raczej nie.
No czasami go dopytuję o różne rzeczy, gdzie coś mam zobaczyć albo coś.
Tak, od czasu do czasu.
Marek często mi różne rzeczy Doradza.
Jak wchodziłaś do programu, powiedziałaś, że nigdy nie byłaś w związku.
No nie. Byłam tylko w relacji. Takiej spotykałam się i tak dalej.
I czy myślałaś, że jak wejdziesz do programu, to uda ci się kogoś znaleźć? Znaleźć miłość?
Troszeczkę tak, z tego względu, że idąc do programu, to też ta osoba musi chcieć iść do programu, żeby się pokazywać. A ja lubiłam się zawsze pokazywać między ludźmi, więc jakby jakaś taka osoba szła, to też byśmy się wspólnie dogadali. Do tego programu też idzie dużo ludzi z różnych miast Polski, więc może akurat, no nie wiem, ktoś z nadmorza, kto jest mi pisany, będzie ze mną w tym programie.
Ale bardziej ci zależało na miłości czy na pieniądzach?
Nie no, nawet nie mówiłam o pieniądzach, na miłości.
Na miłości. Czyli nie przyszłaś wygrać, tylko bardziej chodziło ci o te relacje.
Tak. Nie. Tak.
Powiedzcie mi, czy oglądacie program teraz na bieżąco?
Tak, oglądamy ten program na bieżąco. Na przykład jestem zdziwiona zachowaniem niektórych uczestników. I tu mogę powiedzieć otwarcie, że na przykład zachowanie Angeliki, która była przez cały program bardzo miła, gdzie oglądając teraz i widząc, jak na mnie mówiła, jestem bardzo zdziwiona.
Mhm. A rozmawiałaś o tym z nią?
Nie. Nie będę z nią poruszać na ten temat, no bo po co?
Marku, czy ty miałeś taką sytuację właśnie, że zobaczyłeś w programie coś, czego nie widziałeś na żywo i miałeś z tym jakiś problem?
Jest multum takich sytuacji, o których nie wiemy, bo wiadomo, że no, po to też są pokoje i każdy ma oddzielny pokój, żeby później iść do niego i rozmawiać wspólnie. Ale <laughs> nie byłem zdziwiony, bo wiedziałem, z czym to się je, idąc tam. No, wiedziałem, że takie coś będzie. Więc ja osobiście bardzo rozgraniczam program do relacji naszych teraz realnych po programie.
Mhm.
Nie mam w ogóle do nikogo urazy, mimo co ktokolwiek by powiedział w programie, to jest tylko program.
Czyli powiedzmy, spotykacie się całą grupą i widzisz Magdę.
Ogólnie
Podchodzicie, zbijacie sobie piątki
ja nie mam do Magdy nic żadnego, uwierzcie mi, że ja nie mam do Magdy w ogóle żadnej urazy, żadnej złej krwi, w ogóle nic.
i ona do ciebie też nie.
Nie wiem, jakie jest stanowisko Magdy wobec mnie, ale moje stanowisko wobec Magdy jest pozytywne.
Ja mam do ciebie jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Rozmawiałeś z Olą i powiedziałeś do niej w pewnej sytuacji, że aktualnie kierujesz się jakimiś wartościami, dużo większymi niż kobiety. Co miałeś na myśli?
Bardzo dobre pytanie.
Ha, no dobra, muszę sobie wspomnieć, wiesz.
I jeszcze dodatkowo do tego pytania o te wartości, które są dużo większe niż kobiet
W aktualnych czasach to
w aktualnych czasach. Właśnie do tego pytania
Może nie wszystkich kobiet.
w większości.
powiedziałeś również, że odbiłbyś dziewczynę przyjacielowi bez problemu.
Oj, nie, właśnie tutaj teraz wracamy do mojej czołówki, którą podłapała chyba cała Polska. To nie o to chodziło. Ja siedząc naprzeciwko Ani, bardzo mega się lubimy, dostałem takie pytanie: Marek, czy odbiłbyś dziewczynę koledze? I ona tam chyba, nie wiem, czy dodała w hotelu, czy ja po prostu to zrozumiałem, że w hotelu. To po prostu odpowiedziałem, że tak, byłbym w stanie odbić dziewczynę koledze.
A tutaj to tam było powiedziane przyjacielowi.
Ale No to przyjacielowi, tak. Byłbym w stanie. Tylko że właśnie wchodząc do hotelu, ja z kimś się mogę znać jeden dzień, 2 dni i mogę mieć do wykonania jakąś decyzję, wybór. To o to chodziło. To nie chodziło w ogóle w żadnym stopniu o życie realne.
A te wartości dużo większe niż kobiety?
Wiem nawet w jakim, znaczy wiem, wydaje mi się, w jakim momencie ja to powiedziałem.
Powiedziałeś najpierw do Madzi, że wykłada na ciebie lachę, nie podchodzi i nie stara się.
Marek.
A potem do Oli mówiłeś o tej sytuacji i to było o Magdzie chyba, że kierujesz się większymi wartościami.
Kurczę, ja wiem, o co chodzi. Nie chcę robić tutaj w żadnym stopniu podkrętki w stronę Magdy, prawda? Ale no, mi tutaj chodziło o to, że ja bardzo szanuję kobiety. Na przykład bo było to też widoczne w parze z Olą. Ja gdzieś tam nie chciałem przekraczać jej barier, wiedziałem, że Ola jest bardziej zdystansowana. Ja nie chciałem być w ogóle w żadnym stopniu nachalny. Gdzieś tam wiem, że dla kobiety fizyczność jest bardzo ważna. I dla mnie, jeżeli jako dla mężczyzny zostałem wychowany w ten sposób, że bardzo szanuję taką kobiecą sferę intymną, prywatności w ten sposób. I też chodziło mi tutaj o to, że ja po prostu nie byłem w stanie pojąć tego, że ktoś może się otworzyć 5 godzin przed drugą osobą i gdzieś dać mu się...
Okej, troszeczkę się wybroniłeś, aczkolwiek dalej zastanawiam się, czemu akurat użyłeś słowa kobiety, no bo to nie ma, płeć nie ma znaczenia, że ktoś się szybko otwiera.
No, no właśnie.
Facet też może się otworzyć po 5 godzinach i to też może być niezrozumiałe.
Tak, tak, tylko zwróć uwagę na to, że to było w momencie, w tamtym momencie, jak ja zostałem, powiedzmy, delikatnie wystawiony przez moją aktualną parę. Też pewne rzeczy były mówione w emocjach i...
Na koniec bardzo ważne pytanie do Natalii.
Oj.
Jakie są teraz ceny paliwa?
Nadal nie wiesz. Nie nauczyłaś się, co?
Dobra, może zacznijmy od tego tak, że jak wchodząc do programu, produkcja powiedziała mi, że no nie mogę za bardzo mówić, co się tutaj się dzieje. To był marzec, kwiecień.
W sensie sytuacji na zewnątrz, tak?
Tak, dokładnie. Po prostu uczestnicy, którzy byli w hotelu, mieli się zająć sobą, rajem, zadaniami, a nie myśleć o świecie tutaj, bo naprawdę tutaj nie było ciekawie. I po prostu powiedzieli, że będą niekomfortowe pytania, mam kręcić lub mówić pomidor. A co mam powiedzieć? Jaka cena paliwa? Pomidor?
Ja wam bardzo dziękuję za tę rozmowę. Wam również dziękuję, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Pamiętajcie o tym, że więcej materiałów znajdziecie tutaj w górze. No i zachęcamy do oglądania Hotelu Paradise. Gdzie można go oglądać?
Na TVN7 i w playerze.
I na playerze.
Oczywiście. Dziękujemy bardzo.